Proszę państwa, co tu się odciulnęło na tym odcinku, to nawet nie wiesz. Zapraszam do oglądania. 16 zł wygrywa w tym momencie. Oto ten użytkownik. Gratulacje, zgłoś się na e-mail, a my zapraszamy na potężny film. Kurwa, nieposionym, ja pierdolę, to kurwa nieposionym, no! Co ty odpierdzielasz, no? Jak ja ci zaraz przyjebę skinem normalnie. Ty wiesz, jaka jest zajebista strona? Pirateswap! To jest najlepsza strona w necie. A ty mi stąd wydupiaj! Pizzę mi kurwy zamówiliście. Pizzę se możecie zamówić swoim starym. Pirateswap, zajebista strona, 35% z kodem xtony. Możesz normalnie wjeżdżać na rejon. Siemano, witam serdecznie, widzowie. Lecimy dzisiaj sobie na temaciku, na casehugu. Mam dla was konkurs kolejny. Mamy trzy konkursy, które są aktywne. 62 zł do wygrania, 82 zł do wygrania i 50 zł do wygrania z kodem xtony. Używajcie kodu xtony, żeby Tony miał dużo kasy, kurwa, ze współpracy normalnie. I wjeżdżajcie na rejon, nie? Kod xtony tylko i wyłącznie w temacie. Drilla, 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 cover me, kurde, minc, hostage, to victory. Będą testowane skrzynki na odcineczkach, ale dzisiaj lecimy od 4,40 do kosy. Taka kwota 168 zeta. Zobaczymy, co ta skrzynka potrafi. Więc możemy ją zacząć w sumie otwierać powolutku, powolutku. Sprawdźmy to, mordo. Sprawdźmy to, mordo. Normalnie. Ty, Royal Division wjeżdża od razu w pierwszej skrzynce. No ładnie, ładnie. Co ten Royal Division nam tu pokaże? Royal, dawaj jakoś kosę, mordo. Uj, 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 uj. Bliziutko, ale daleko. 25 zł. Myślę, że dobra tutaj, dobra tutaj. Opcja w pierwszej skrzynce. Ładny Royal Division wjechał. O tego, co góru. I co mam tutaj? Ubracie, myślałem, że neonowa rewolucja będzie tutaj. Tony się napije, Tony zmęczony. Ale Tony ciśnie. Wczoraj nie było filmu, no niestety, kurwa. Od tego co godo, nie? Kortex za 11 zeta. Dobrze ta skrzynka oddaje na razie. Drillo. Drilla, lecą fajne screenshoty. Ty, znowu zarobas. Jak są chyba te siup, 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 to jest zarobas. To chyba nie, to chyba nie. Blisko, kurwa. Na razie nie zabiera skrzynka, o dziwo. Szok i niedowierzanie. Pit Viper. Ty, no normalnie zarobas. Drilla, otwierajcie drilla, gościu. Drill, co wjeżdża, to jego. Royal Division dla nas tym razem, panowie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Sprawdźmy to, sprawdźmy to. Mordziaty, mordziaty. Ice Colette. 83 zeta. No Tony robi kurwa kosę dzisiaj, nie? Na skrzynce za 4 zeta. I ja ciulam, nie? Hehe, panowie. Ja nie wiem, co tu się odciulnia, ale ja cały czas otwieram. Nie wychodzę z tej skrzynki. Nie wychodzę z tej skrzynki, zarabiamy se siano, kurwa, klikasz se skrzynkę i se zarabiasz sianko. Szok i niedowierzanie, cały czas na plus jesteśmy, chyba najlepsza skrzynka na casehugu. Kurwa, od dawna.
No nie wierzę, no co to się odpierdziela, widzowie? <laughs> Ho, panowie. Panowie, to może by tak 4 skrzynki otworzyć, ostatnia pojedyncza. No jesteśmy zarobieni na razie. Na razie przynajmniej to świetnie wygląda. Twórzmy 5 skrzynek naraz. 22 zł. Uuu. Diamenciki wjeżdżają na rejon. Uuu. 17 zł, dobra, tutaj straciliśmy na 5 skrzynkach. Lecimy po jakieś rojale. 20,50, ile nas kosztuje otwarcie? 22 zł, dobra, jesteśmy blisko, wiecie, kwoty. Sprawdzamy, sprawdzamy. O, 14 zł, tutaj 5 skrzynek nie oddaję. Ale pojedynczo, dwa sioda, sioda. Co siadło, to jego. 27 zł za robas, dobra, lecimy dalej. Pokaż mi swojego dryla, gościu. Melancholnia, normalnie, melancholnia. Picobello Magnifique. Picobello Magnifique. Pit Viper, Pit Viper. Co tu jeszcze masz ciekawego, mordo? Co nam tutaj pokażesz? Dobra, The Last Change, idziemy na jakąś grubą bitwę z tymi skrzynkami. Bo drilla tutaj oddaje solidnie. Dobra, 8,84, dawaj na case battle'a, mordo, stwórzmy sobie. Stwórzmy sobie case battle'ka. Dawaj, drilla normalnie, ja bym se kurwa... Można tutaj Jokera pizgnąć. Uuu, drilla, Joker, kurwa, tutaj grubo. Grubo. A co tu się nie da dodać tej skrzynki takiej, kuźwa, tu jest tylko Joker, no tak. Dobra, to zróbmy tak. Zróbmy sobie może tak, zróbmy sobie 40 zł. I teraz byśmy sobie Jokera wzięli. 180 zł, to będzie 230. Klasyczne skrzynki. 210. Nie, 220. 219, 214, 210, 28. 5 skrzynek i jedna kurde konkret, nie? To było dobre. Na dwie osoby, jakbyśmy pizgnęli taką bitewkę dzisiaj. Solidnie. Widzowie, co myślicie o tym? Let's go. Sprawdźmy. Sprawdźmy, nie kuśmy losu. Fajnie, jakby dołączył do nas ziomal jakiś. Na tak potężną bitwę. Myślę, że Survival Knife będzie dzisiaj, kurwa, tutaj robione. Tak o. No dawaj Survival Knife'a, mordo. Chyba z 10% będziemy mieli na niego. Tak jak po cenie widzę. Tak powinno być przynajmniej. Jakoś takoś. No, musimy poczekać na jakiegoś smoka, żeby wjechał do kurde bitwy. I będzie gitara, nie, widzowie? Także Kozik Stone, pamiętajcie, bo coś słabo ostatnio z aktywnością. Miniaturki nowe Tony wymyślił. Możecie już kraść, youtuberzy. YouTuberzy, już możecie kraść pomysł nowy tego Tony'ego. Mam nadzieję, że pojawią się te miniaturki na wszystkich kanałach CS-owych. Let's go to the fucking moon. I love konkurencja. Konkurencja jest zajebista. Normalnie możecie używać, ja zezwalam, kurde, Tony zezwala. Normalnie ten, tylko inne kolorki dajcie i zajebiście będzie. Dobra, gramy dzisiaj z botem. Z botem, proszę państwa. Bot.
Zagramy w pokera. Zagramy w pokera normalnie. Raz daje, raz zabiera. Co się kurwa tutaj odpierdziela? Drilla, plosę. Daj nam kurwa siano, nie? Na razie się nie zapowiada najlepiej. Skrzynki totalnie Tonemu nie oddają. Bot trafia cały czas totalnie zajebiste rzeczy. Tony za 4 złote. Drilla. Drilla. Tony się trochę się Tony tutaj ten, ostatnia skrzynka decydująca. Dla Tonego Royal. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Widzowie, same kosy tu są w Royalku. Oh my fucking gosh. What the hell is this, bro? What the hell is this, bro? Ho, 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 ho! Mikołaj kurwa przyszedł w lato! O ty chuju złoty! Normalnie, normalnie, no pięknie jest kurwa widzowie, jest pięknie, nie? Zajebioza, zajebioza. O to chodziło w tym odcinku, także pozdro 600 i zapraszam na kolejny potężny film, a idę se zwalić koczopuła.